Tragicznie zakończył się finał poszukiwań dwudziestosześcioletniego Mateusza Weissgerber, mieszkańca Wejherowa. Jego ciało odnaleziono czwartego grudnia w powiecie kościerskim.
Policjanci w niedzielę otrzymali informację od funkcjonariuszy z Kościerzyny, że odnaleziono ciało Mateusza na terenie kompleksu leśnego. W tej chwili wszystkie czynności, które są wykonywane w tej sprawie, są pod nadzorem prokuratora rejonowego z Kościerzyny.
To właśnie kościerska prokuratura bada okoliczności śmierci Mateusza.
W kompleksie leśnym w miejscowości Gostomie zostały ujawnione zwłoki poszukiwanego dnia dwudziestego pierwszego listopada tego roku młodego mężczyzny lat dwadzieścia sześć, mieszkańca Wejherowa. Wcześniej ujawniony został jego samochód osobowy. Zwłoki ujawniono w odległości około stu metrów od tego samochodu.
Wszystko wskazuje na to, że młody mężczyzna popełnił samobójstwo.
Z wstępnych ustaleń wynika, iż mężczyzna ten popełnił samobójstwo przez powieszenie. W trakcie oględzin nie ujawniliśmy śladów wskazujących na działanie osób trzecich.
Poszukiwania Mateusza trwały od dwudziestego pierwszego listopada. Wiadomo, że przy zwłokach wejherowianina znaleziono list pożegnalny.
Przy mężczyźnie znaleźliśmy tak między innymi list pożegnalny do członków swojej rodziny, w tym do żony. Został on zabezpieczony. To był kalendarz notatnik.
Więcej będzie wiadomo po przeprowadzeniu sekcji zwłok.
Na środę zaplanowane, zaplanowana jest sekcja zwłok tego mężczyzny. W sprawie tej zostanie wszczęte śledztwo o czyn z artykułu sto pięćdziesiąt jeden kodeksu karnego. Chodzi tutaj o nakłanianie do targnięcia się na życie, czy też o udzielenie pomocy w targnięciu się na życie innej osoby.
Trwające śledztwo wyjaśni szczegóły zdarzenia.